Budzę się, czując zapach idealnie upieczonego ciasta kajmajkowego. Wypełnia mnie determinacja. Minął już prawie miesiąc, od kiedy ja i potwory wyszliśmy na powierzchnię. Ludzie zdają się akceptować potwory pośród siebie i przyzwyczajać się do tego pod każdym względem. Jestem dumny z Undyne, że została policjantką. Jestem dumny z Gastera, bo stał się rozpoznawalny przez swoje projekty naukowe. Jestem dumny z Toriel, bo została nauczycielką i pomaga ludziom rozwijać ich magiczne zdolności. Z jakiegoś powodu tylko niektóre ludzkie dzieci były w stanie używać magicznych zdolności aktywowanych magią potworów. Kiedy ludzie tworzyli barierę, byli potężnymi czarodziejami, lecz z biegiem czasu te umiejętności zanikły przez brak użytku. Wszystkie ludzkie dzieci z magicznymi mocami zdają się dzielić na podstawowe cechy takie jak życzliwość, odwaga, sprawiedliwość, uczciwość, wytrwałość i cierpliwość. Nikt jednak nie posiadał duszy determinacji takiej jak moja. Asgore zajmował się polityką. Wiem, że zgodziłem się na bycie ambasadorem, ale w sumie nie wiem, jak nim być. Przynajmniej pozwala mi pomóc jakoś. Założę się, że Asgora denerwuje to, że placówka przeciwpotworowa śledzi każdy jego ruch. Próbowałem rozmawiać z kierowniczką PPP, Jessicą Grey, by pokazać jej, że potwory są nieszkodliwe i chcą tylko prowadzić normalne życie. Jak dotąd nie wydaje mi się, żeby jakkolwiek chciała współpracować. Jutro mam z nimi ważną konferencję. Spróbujemy podpisać porozumienie między potworami a ludźmi, a PPP musi się z tym zgodzić. Dzisiaj jest moja ostatnia szansa, aby ich przekonać. E?
Wow, to było super! Hej!
Hmm?
Dzięki za ratunek. Czy nie jesteś Frisk?
Ta.
Jestem Betty. Widziałam cię miesiąc temu w wiadomościach i bardzo chciałam cię poznać. Idziesz gdzieś?
Właściwie to tak. Właśnie szedłem do budynku PPP.
O, okej. Musisz mieć wiele na głowie.
Może chcesz iść ze mną?
Naprawdę? Super!
Chciałeś pogadać, więc mów. Kazałeś mi tu przyjść, ale siedzimy tu już 2 minuty, a nikt nie odezwał się słowem. Więc czego chcesz?
Nie tak łatwo o tym rozmawiać. Szczególnie z tobą. Chciałem przeprosić za przeszłość. Chcę iść dalej.
Co? Przepraszam, ale iść dalej? Zachowujesz się jak hipokryta, nie sądzisz? Przypomnij sobie może, kto kazał mi przez bardzo długi czas żyć przyszłością.
Rozumiem, ale nie chcę prosić o przebaczenie. To, co zrobiłem, nie ma usprawiedliwienia i nie szukam takiego.
Więc czego chcesz?
Chcę tylko, żebyś nie patrzył się na mnie tak jak na Flowey'ego.
To chyba dobry początek. Będę musiał przyzwyczaić się do tej przyszłości, wiesz?
Oczywiście, nie ma problemu.
Zrobiłbyś wszystko, żeby odpokutować, prawda?
Chyba?
Zjadłbyś nawet spaghetti Papyrusa?
Okej, porozmawiamy później, Sans.
No weź młody, to tylko spagestia!
Wychodzę.
Mogę w końcu iść dalej, tak?
Powiedziałam. Nie! Nie zgodzę się na rozejm. Niczego nie podpiszę. Proszę wyjdź.
Potwory są teraz moją rodziną. Ja chcę tylko świata, w którym ludzie i potwory żyją razem w pokoju. Wolałaby pani, żeby pani rodzina żyła w spokojnym świecie, prawda? Proszę przynajmniej spróbować przekonać się, że potwory to miłe stworzenia.
Dobra, panie, chcę pokoju dla wszystkich. Gdzie najpierw? I czemu ona z nami jedzie?
Hej, pani Grey.
Do laboratorium Gastera!
Królestwo chciało przeprowadzić zawody na dowódcę pomiędzy pozostałymi czarodziejami. W końcu wybra. Reszta stron jest nieczytelna. Fascynujące. Powinienem się tego spodziewać po starożytnych tekstach takich jak te. Może gdyby były lepiej traktowane. Chyba skończę kiedy indziej. I tak powinienem pracować nad rozbudową rdzenia.
Przepraszamy za tak wczesną godzinę, ale chcieliśmy pokazać pani Grey, jak rozbudowa rdzenia pomaga zasilać miasto.
Tak, tak, to dzięki niej mniej zapłacimy za prąd.
Nie, nie, to o wiele ciekawsze. Po skończeniu rozbudowy za prąd nie trzeba już będzie płacić. Postępy widać już teraz. Nastąpił ogromny przełom. I nie tylko w rachunkach pani Grey.
No to jak działa ten rdzeń?
No więc, zmienia geotermalną energię w magiczny prąd przy użyciu komór rdzeniowych w podziemiu. Komory mają turbiny działające przy użyciu magnesów, dzięki którym prąd zmienia się w magiczne...
Robi prąd z ciepła.
O, rozumiem.
Ekologiczne, nieskończone, samowystarczalne źródło energii. Lecz oczywiście nic z tego by się nie udało, gdyby ktoś nie podpisał papierów na jutrzejszej konferencji. PPP może anulować całe moje badania naukowe i skończyć rozbudowę rdzenia.
Nie ciesz się tak. Jeszcze nie zdecydowałam. To gdzie teraz? Kogo odwiedzamy?
Mamę!
Witaj, moje dziecko. Co tu robisz, Frisk?
Chcę pokazać pani Grey, jak uczysz ludzi magii.
No, mogę spytać jedno z dzieci, czy chce pomóc.
Ja chcę pomóc.
Jeśli tak chcesz, moje dziecko. Dziękuję. Widzi pani, pani Grey, dzieci mają magiczne zdolności. Jako ich nauczycielka mogę zobaczyć ich cechy i powiedzieć, czy są w stanie używać magii.
Nie wychodź, zostań!
Wszystko w porządku, moje dziecko?
Tak, proszę kontynuować.
Jak może pani poznać cechę dziecka?
Zademonstruję. Twoja dusza jest silniejsza. Jestem taka dumna, mój mały promyczku.
Obiecujesz, że tym razem przyjdziesz?
Obiecuję.
Proszę zaczekać!
Zrobiłam coś źle?
Nie, nie, mamo, to nie twoja wina. Spróbuję z nią pogadać.
Skoro tu jesteś, jesteś nową koleżanką Friska, tak? Jestem Toriel.
Nie, czekaj! Kumu, nie! Ona mnie nie skrzywdzi.
Co to było? To jest super!
Dziękuję. To mój przyjaciel. Nazywa się Akumu, w skrócie Kumu. Jest trochę nadopiekuńczy.
Frisk, kochanie, chyba powinieneś zajrzeć do pani Grey. Z koleżanką pogadasz później.
Masz rację, muszę już iść.
Uważaj na siebie.
Co z nimi jest?
No, obaj mają najpopularniejsze restauracje w mieście. Codziennie walczą o klientów. Tak w ogóle, jak burger? Jesz go stokrotnie dłużej niż zwykle.
Naprawdę będziesz opowiadał te głupie żarty o kwiatkach za każdym razem, gdy się spotkamy?
No weź, rozkwit się trochę.
Przestań. Czy to Frisk?
Więc kogo szukamy?
O, hej Sans. Szukamy pani Grey. Byłem z nią, ale nagle uciekła. Nie wiem czemu.
W takim razie czemu nie pogadasz z nią jutro na konferencji? Odpocznij sobie. A ona to?
O, to jest Betty. Pomaga mi w szukaniu pani Grey. A, tak w ogóle, wtedy w szkole myślałem, że nie masz mocy, ale twoja dusza zareagowała na Toriel.
Przepraszam, byłam już dzisiaj w szkole, ale... Wszystkie dzieci zostały przydzielone do 6 różnych klas zgodnie z ich cechami. Ale ja nie pasowałam.
W jakim sensie?
Wiem, że Frisk jest jedyną osobą z czerwoną duszą. Ja jestem jedyną z różową.
He?
He?
Widziałeś już kiedyś coś takiego, Gaster?
Nie do końca. Między nami, Sans, wszystko na powierzchni jest nowe. Dla mnie, dla ciebie i dla młodego też. Zrobię co w mojej mocy, aby znaleźć tę nową cechę. Jak na razie dajmy każdemu odpocząć. Frisk ma jutro ważny dzień.
Niech będzie.
Sans!
Co tam, młody?
Asriel powiedział mi, że wszystko przegadaliście. Chciałem tylko powiedzieć, że nieważne, co się stanie, ja też chcę iść dalej.
Heh, dzięki, młody. Dam znać Toriel, że zostajesz na noc u Gastera.
Pani Grey! Mogę się dosiąść?
Jasne, nie krępuj się. Podjęłam decyzję. Tak jak ty, chcę pokoju dla wszystkich. PPP istnieje już długo, więc może to czas na zmianę. Mojej córce by się to spodobało. Nie poświęcałam jej czasu przez moją pracę. Kiedy straciłam męża w wypadku, zostałyśmy same. Wtedy popełniłam błąd. Uciekła 20 lat temu i więcej jej nie widziałam. Czasami próbuję wyobrazić sobie, że gdzieś daleko prowadzi własne życie. Przepraszam, nie musiałeś tego słuchać.
W porządku. Bardzo mi przykro.
Potwory naprawdę nam pomagają. Nie będę przeszkadzać. Podpiszę Frisk.
A teraz, ludzie i potwory, przystąpmy do umowy. Lecz zanim to, mamy do pana ostatnie pytanie, panie Dreemurr. To prawda, że obserwowaliśmy barierę przez długi czas, lecz dalej nie wiemy, jak została zniszczona. Proszę, powiedz nam, jak zniszczyłeś barierę.
Użyłem dusz ludzi, którzy spadli do podziemia. Nie pamiętam dokładnie, jak dawno każde z nich spadło, ale pamiętam, że były to dzieci.
Czy mógłbyś nam powiedzieć, jak dawno ostatnie dziecko spadło i jakieś szczegóły jego wyglądu?
To było 20 lat temu. Pamiętam, że miała różową spódniczkę i niebieskie oczy.
Mamo, obiecujesz, że tym razem przyjdziesz?
Obiecuję, mój mały promyczku. Zamordowałeś ją! Zapłacą mi za to. Jeśli będzie trzeba, użyję swoich gołych rąk, by ich zniszczyć.
A co jeśli zaoferuję ci idealną zemstę? Co jeśli znam sposób, by ich wszystkich zniszczyć?
Kim jesteś?
Jestem tym, który przyniesie ci zemstę jak na talerzu. W zamian oczekuję tylko małej przysługi. Spotkajmy się jutro w twoim gabinecie.
Pomszczę cię, kochanie. Te potwory podpisały na siebie wyrok, zabijając mojego promyczka.
Sunshine away.